Let's go ahead.
Ty budujesz ten głupi damage.
Damage.
Czy macie damage?
No bo Gnar jest wojownikiem. Też zależy od gierki.
Gość z Parkinsonem grający w bierki? A pamiętasz, żeby nie nagrywać rankedów, bo w nich się nie dzieje nic śmiesznego, bo musimy się skupić i wygrać?
<laughs>
Ale możesz w sumie, jak skończy nam się materiał, to możesz wrzucić. Kingowa na luzaku, nie wiem, droga do Golda. Ciężka droga do Golda, nie wiem.
No, to miało być taka seria na ten, że miało być dwie serie. Jedna seria to taka zwykła seria. Znaczy właśnie, znaczy ta obrobiona, druga to jest ten, LOL na chillu, po prostu całe filmy, ewentualnie trochę ten, przycięte.
To LOL na chillu będziesz wrzucał tylko te rankedy, w których nie tiltujemy. Będziemy mieli przynajmniej dowód na to, że to drużyna nam przegrywa grę i już nikt nam tego nigdy nie podważy.
Super. <clears throat>
Nie jest proste tak łatwo sobie wbić Golda.
No bo trzeba dużo grać.
No patrz. Wiesz co, Nexta ja nie idę z tą ikonką.
Gramy teraz cały...
Nikt tym nie gra i tak nie zdobędziemy bonusu. A ta ikonka jest brzydka. Widzę te poświęcenie u nich.
No. <laughs> Skąd wiesz, że nie są z innego serwera?
Te. Ej, bo ta masterka, którą mam, powinna działać, jak zagrywam stuna na bohatera, nie?
Boże. No. Ale nie działa.
Nie działa.
<laughs> A to dobrze.
Ale ja nie żartuję. Ja nie przypominam sobie, żeby ta tarcza mi się kiedykolwiek odpaliła we wczorajszej bitwie. A patrz, jaki on ma fajny tekst.
O, mamy dwa gold.
Czekaj, jak się pojawię, to zobaczysz. Posłuchasz, znaczy. Pod warunkiem, że nikt inny nie będzie gadał. Czekaj, patrz.
Co?
Posłuchaj.
Co?
A nie, on wcześniej powiedział, o, chyba nadepnąłem na kuzyna. A bo nie jest wielki.
A.
A inne skorpiony są małe.
Witaj w Summoner's Rift.
Jak idzie, jak pełza. <laughs> Tutaj, tutaj, teraz mnie nie ma. Teraz jestem. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. To tak idzie.
To laserkami.
O.
30 sekund do pojawienia się stworów.
O. Pa, jak schowałem się w krzakach. Jestem zmora. Ciemno cię! Nie, no mój. W! Na firsta. Jak ja biegam szybko. Patrz, jak tańczę. No, tak tańczę. A, to trzeba iść zdobyć.
Ojej. Więc oglądamy dzisiaj gameplay Kamila Tombrowiczuka, który chodzi sobie po
Pojawiły się stwory.
rzece, zdobywa kamienie milowe. Co dalej zrobi nasz bohater?
Te?
Czy pójdzie na blue? Czy jednak na reda?
Gdzie to są? To są kamienie nilowe.
Czy zmieni swoje plany na życie? Nie wiem.
To są kamienie nilowe.
No kamienie z Nila, no popatrz no. Czy to nie jest kamień z Nila? Bo kamień na Nilu. Uznajmy, że ta rzeka to Nil.
Człowieku, to jest Wisła, idioto.
Stanęła.
To jest Wisła.
Dobrze, no to...
Przycina na pół. Patrz, to jest lewica, a my jesteśmy prawica.
Kamień... Dobra, no to niech będzie, że to jest kamienie wisłowe. Latające kamienie wisłowe.
Wiślane.
Wiślane.
Wisłowe. Ja nie mogę.
No czemu nie? O, Garen.
Czekaj, co? Co?
Nie. Miniona.
<laughs> No raz nie zbanujesz i wezmą.
O czym mówisz?
Ja idę po double buffa.
No, teraz.
No, czytam czat. Ari jebana.
Jaki tilted.
Ej, bo tu może mi Kazik chcieć zabrać Reda, bo on tu był gdzieś. Przed chwilą.
Jak mi ostatnio, co ja sobie na dżungli chodziłem, byłem szczęśliwy i mi Lee Sin przyszedł.
Ej, ta masterka działa tylko jak się zaatakuje bohaterów? A. No, ten Trynda to właściwie to przytyrany.
To był Lee Sin.
A ja mówię o sobie. Kiedy grałem Lee Sinem i Tryndę cisnąłem. Biednego.
A! <laughs> Jezus, biedny Trynda. Ja to mam na... Chyba ja to mam chyba na folii.
Dobrze mu tak.
Nie na kamerze, ja to mam na folii. Nie na nagraniu, a ja to mam na folii.
Pamiętaj, kurde, żeby zawsze być w gotowości, bo jak mnie tu Kazik złapie, to ja 1 na 1 z nim chyba nie wygram. Nie wiem, nigdy się nie starłem Kazik z Skarnerem.
Pierwsza krew.
O!
Co wygra, duży robak czy inny duży robak? Dobra, Worf, pierwsza krew jeszcze dla naszego ADC, nie?
On jest owadem, ja jestem skorupiak. Nie, nie, ja jestem pajęcz... Ej, ty! Skorpiony są pajęczaki czy skorupiaki? Pajęczaki, nie?
Co? Ty nie mam pojęcia.
No ty w ogóle się... Ja się interesowałem kiedyś tymi rzeczami, ale teraz to ja sam nie wiem. Lol, pajęczaki czy skorupiaki? <laughs> Pomocy! Nie wiem, kim jestem.
Google ci pomoże.
Może po prostu będę kulfonem. O!
Ej, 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 ej! Pff, siema.
O, masz tego swego insekta.
Powinna być walka pomiędzy Skarnerem a ten. A Kha'Zixem, a nie pomiędzy Kha'Zixem a Rengarem. Co to w ogóle jest?
Nie, bo nie mają nic ze sobą wspólnego, Adamson. O.
Morda w kubeł.
No i to mi się, kurde, się podoba.
Nie wypowiadaj się, bo jest się.
A to nie jest polski.
Nie gadaj po polskiemu, tylko po polsku. Bitch, please.
Co? Co ty pieprzysz? Jeszcze raz, co? Macie nie...
Proszę nie gadać po polskiemu.
No.
Tylko się.
To mówię. Się, idioto zajebany.
Ale nie gadaj po polsku.
Jesteś...
To się pisze się, ale jak zamordowaliby cię teatrze, jakbyś powiedział się na scenie.
W dupie mam twój pedalski teatr i to, co mówi górna. Się jest na papierze i się będzie w moich ustach. Co mi jakiś teatr, ty.
Okej, niech będzie. Jak masz... Nieważne. Nieważne. No comment.
To jest. Czemu Kha'Zix jest na trzecim ganku? What the fuck? Ty Kha'Zix sobie flashnął pod Dravena, pod wieżę, a potem zaczął uciekać. Nie, no ja jestem farmiącym junglerem. Ludzie, ja muszę wam wbić, kurde, jak oni puszują, bo Skarner inaczej nie ma możliwości. Adamek, zrób tak, żeby Garen puszował, bo chcę go zabić. To mnie wkurza.
Dobra, no to w takim razie jest.
Bo gra Garen.
W takim razie ten... Ajsuje? Się ice mówiło? Coś z ice'em, coś z lodem. Ja tu loduję.
Nie chase'ować?
Nie. Frizować.
Frizujesz linię. <laughs>
Siema, Talon.
Maksujemy W.
O!
O, super.
O, kurde.
To mi się podoba.
Elo hell, na zawsze twoje.
Boże. Zaraz wyczyszczę junglę, zrobię sobie jeszcze gówniaka i mogę w końcu cofać. Patrz, ile mam kasy, to jest coś świetnego.
A skąd mam wiedzieć? A dobra.
<laughs> Co to był za dźwięk? Aha, ona postanowiła morsa, ja cię. Się przeraziłem. O!
Czemu Garen ma więcej farmy ode mnie?
Jagódki.
Całą jedną.
Bo to Garen, tym nie trzeba myśleć, jak się gra. Adamek, ja pierwszy raz go piknąłem i mi się udawało grać na jakiegoś faceta, co miał skina. Tylko nie pamiętam, jakim on grał czempion. Wiem, że miał skina. I się ten... Jarałem, że wygrywam Garenem na gościa, co ma skina.
Tyle wystarczy.
Ale to dlatego, że to był Garen. O no! Super! Super. Ale ja jestem w pobliżu! Aaaa!
A ja mam tepa, a... Tyle entuzjazmu.
Nie masz co tepować. Chociaż w sumie?
A!
Nie, dobra, nie tepaj, nie tepaj. Ja mu uratowałem życie, ale na killa to tu nie ma szans. Nie, zaraz! Zaraz!
Jej! O.
Debil. Możesz tepować, patrz. O, tu idzie, dobra, nieważne, idzie Talon.
Ale musiałbym ten tepnąć za tyły, no co ty, no co mam tepać przed nią, żeby...
Ale kto dostał? Dostał support czy AD carry? Bo ja już nie pamiętam u nich.
Ty dostałeś fraga, a u nich dostała...
Ja zabiłem, ale Zaja zabiła czy Leon? A nie, bo ja zabiłem Leonę, Zaja zabiła tego. No, tak jest, taka sobie tam.
Ale Leona pomimo wszystko ma dwa fragi, więc...
No.
Dwa kile.
Zapomniałem kupić pinka.
Czy? Czeczeni.
Ja już nigdy nie obrażę żadnego Czeczena, co nie?
Hej, ty Czeczen, jesteś Czeczenem.
Znaczy w Polsce to w takim momencie to by cię wyzwali od rasistów, jak nazwałeś Czeczena Czeczenem, albo jak powiesz ty Niemcu, no to jest obraza. Znaczy niby rozpoznasz, że on to mówi z taką obrazą, że używa twojej narodowości, żeby powiedzieć to jako obrazę, no ale kurde, bez przesady. Czemu Blue mi tak dużo zabrał? O, cześć Leona. Czemu Lux jest AFK?
Ja też tego nie rozumiem, że nie mogła od razu pójść na tego awka. Siema.
Wart.
Tylko żebyśmy mogli zrobić remake'a. Nie, ona poszła na tego awka i już nie wróci. W dodatku była, a potem poszła, nie?
Pewność.
To jest w dodatku. To jest chamstwo.
No. Ty! To są jakieś dedosy! Ahri poszła na bota i ją wywaliło.
Co tu? Ty, ja nie idę na bota. Ja się tam nie...
Ej, ale to ja teraz mówię na poważnie.
Fajna, fajna przegrana gra, nie?
What the fuck? Bo nie wiem, ja nie mogę im zgankować tak po prostu, znaczy jemu.
Ja kiedyś miałem grę, w której jedyne osoby, które nie były AFK, to ja i Teemo.
Potrzebuję szóstki. A i <laughs>
Ale od samego początku, a jeszcze remake'ów wtedy nie było. A to jeszcze zanim miałem 30 poziom było.
Jest, mam szóstkę, mogę wbijać. O ty kurde! Insekcie! O, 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 o!
Co mnie gonisz? Ej, o, nie trafię. O!
Dobra.
Gotta go fast. Jej!
Kurde! One trick pony Skarner, ten champion jest super. Pa, jak ja solo Drake'a teraz walnę. Ale to nie jest żart, tylko ja tu warnę, masz tepa? Dobra. Jak będę miał problemy, to powiem, żebyś tepał. Od razu, jak powiem, tepaj.
Dobra, to wtedy kliknę F2 i poszukam miejsca, gdzie będę mógł tepnąć.
Kurde, ej. Ty.
Idzie do ciebie.
Ej, tepaj! Tepaj, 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 tepaj!
Gdzie? Gdzie?
Tepaj!
Tu.
Nie! Au. Ktoś zaatakuje smoka, żeby się nie zmutował. Nice, to smoka, smoka!
Jej!
Ja mam warda. Znaczy nie warda, tylko smite.
Ja takie, wiesz, chciałem kliknąć F2 i od razu do ciebie tepnąć, ale <laughs> za ciula nie wiedziałem gdzie.
Oh. <laughs>
No dobra, no to ja się cofnę, bo mam 3000 w kieszeni.
Ale nam wyszło, kurde.
Adamek. Patrz. Adamek!
Lol. Dawaj, kupuj przedmioty, to zniszczysz tego toplanera, nie?
Deleted. Taka muzyczka w tle. Ty, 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 ty. Z Mario. Zostaw tą wieżę.
Ty, ale Draven sobie puszuje. Nice. Chociaż jakby przyszedł do nas, to by zgarnął chociażby asysty. Czy on przyszedł, bo już nie pamiętam. <laughs> Nie zauważyłem go nawet, że tam był.
On mi spuszczuje tą wieżę. Zostaw to, zostaw to, zostaw to. Psiu, psiu. Poszedł stąd.
Ej, patrz.
Zły pies.
Nie doszedł.
Poszedł. Już. Fu. Fu nie ma.
Fu. A patrz, patrz, jakie yellow buty.
Pinio!
A nie stać mnie na nie. To idę na reda.
Bieda w kraju. Gdzie on zniknął?
No nie no, dżungli mam jeszcze połowę. Ej, Kazior. Kha'Zix. Czemu ja widzę junglera, a ona nie widzi junglera? Czemu ja jej pinguję, a ona dalej go nie widzi? Ale mu przywaliła nieźle.
Cicho, może...
A bo ona ma 4-0.
Ale może to był... Może to było baited. Nie no, mamy awka i wygrywamy grę. <laughs>
Spalić. No. Ale im dłużej ta gra będzie trwała, to będziemy mieli gorzej. Przecież.
Dobra. Zobaczymy, jak mocno ich stłuczemy, nie? Też od tego zależy.
Ej, tu nie ma nigdzie Kha'Zixa.
Biedny Garen! Oj! Oj, jak mi przykro. Dostałeś kamieniem w ryj. Nie no dobra, ratuszem, przepraszam.
A porozmawiajmy o zmianach, które zachodzą w League of Legends. Ten nowy Herald będzie super.
No, <laughs> koniec.
<laughs> To jest wszystko, co chciałem powiedzieć.
Nie
A jak pokazać ci, czemu Skarner...
Uldzaka wygląda jak jakieś mody.
O!
Czemu jest po mnie? Co jest?
Jaki bullshit!
Jak dobry. Dawaj.
Kamil, miałeś mieć tu telefon.
Nie.
Kurzy się trzyma.
Kurde, na jakim on low wtedy uciekł? A moja siostra mi to jest...
No wiem, ale dobra. Ej, bo Draven ma killa.
Moja siostra... Wiesz, ja bym go... Zabiłbym go, tylko to jest jeden. Moja siostra mi tu z telefon...
Słyszałem.
Moja siostra tu z telefonem przyszła, nie? Tak stoi mi z tym telefonem ten przed mordą i nie trafiłem przez to kół. Tak to bym go zarobił.
Ej, bo Lux była na 4 sekundy. Jest progres. No, Talon wywalone, poszedł sobie na blue.
Była w ogóle? Nie odbiera!
Nie mów.
O nie, nie złapałem. Bumeranga.
Adamek, Talon, Talon do ciebie idzie! Jestem za daleko.
Nie!
Przecież widziałeś, jak szedł na blue, ty jesteś ślepy czy głupi?
Jedno i drugie najwidoczniej. Ale zaraz stracimy wieżę na bocie. A nie, dobra, nie stracimy.
<laughs> No, mam. Uwaga, Draven, tracisz wieżę na bocie. Nie tak, że on zaraz ją spuszuje UM, nie?
O, nice.
Nie do powstrzymania, ona jest nie do powstrzymania, niech ktoś ją powstrzyma. A nie, nie da się. Ruszyła maszyna, już nic nie zatrzyma.
Ej, czekaj, bo Draven też dostał laga chyba.
Kto wejdzie... Bo to są jakieś dedosy, Adamek.
<laughs> Draven zaczął stać w miejscu.
Ja serio mówię, no zobacz. Support Lux, wkurzający Broken Champion, dostała DC. Teraz dostaje AD Carry. A nie, jednak dostaje ten shielda, tylko jest jakiś niezauważalny ten shield. Zabij tego Garena, please, bo...
Jak mi ponownie nie ucieknie.
Ty kurwo jebany.
Siema, Garen. Ej, Garen mi ucieka. Patrz, jak się mnie... O. No, co jest?
Kurde, słabo wyszło.
First B, a nie, już poszedł dawno nam idzie, dobra. Adamek, bo oni tu nie chcą, chyba się nie zatrzymają.
Ale ja nie mam tego. Robię wieżę na bocie. Na topie, znaczy. O! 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 Dawaj, wieża! Wieża, wierzę w ciebie. W sumie miliony wierzę w was.
Nie mają teraz smoka, halo. Dobra, to jest wiatru. Ale mi by się strasznie taki
Zostaw mnie. Zostaw mnie, stary. Zostaw mnie! On mnie teraz zabije.
A już.
No i super, bo przyszedł sobie.
A ile ty miałeś HP?
Połowę chyba. Nie wiem ile. Po prostu...
AD, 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 AD. Oni mają full AD team. Full AD team enemy. To leci pancerz.
Broń topa. No nie wierzę, że on mi zabierze teraz tą wieżę za darmo. Jaki ciul. Taka...
Dobra, słuchaj, ty puszujesz wieżę na topie, tam ci puszują wieżę na bocie i zgarniamy Herolda. A nie, musimy najpierw zgarnąć Herolda, bo ja zapomniałem, że jego efekt trzyma się przez 20 minut.
Dobra.
Jak ty, ja wczoraj powiedziałem do Stasia, ty to ma taki efekt, bo on mi go wytłumaczył. Ty to ja będę teraz w każdej turze pilnował Adamka, żeby go zgarniał, nie?
Dobra, no to chodź, idziemy. Jezus, jest taka easy gra na topie i ty po prostu mi przyszedł i mnie zarumunił, dlatego że ja wieżę puszowałem i ktoś do mnie dzwonił. Jesus.
Ej, bo Ahri poszła tak, że uwzględniła, że Lux z nią jest, ale zapomniała, że Lux była na AF.
Ty, Kamil!
Ej, tuż ty...
Kamil!
Dobra, dobra, dobra. Daj mi go tankować. Odsuń się. Dobra, czekaj, bo... O. No, jak on jest wkurzający, on jest szybki.
On ma downa.
O. A, Mikołaj tutaj. Ej, ty! Czemu on się zresetował? What the fuck?
Nieważne, po prostu bij!
Dobra.
Pyk! Dobra, chodźmy jeszcze raz po niego. Ja chciałem go ogólnie puścić topem, zapomniałem, że to jeszcze nie ten patch. I dawaj, spuszczymy wieżę tak na chama na topie.
A wszyscy teraz, że pójdziemy? Ja ci stankuję.
No.
Żebyś nie tracił HP. O Jezus! Dobra.
Let's go topy.
Patrz, co się stanie, jak ja odpalę kurde W. Mikołaj najpierw do mnie dzwoni, potem do mnie pisze zadzwoń, nie? Ale nie widzi, że ja mam ikonkę Lola, nie?
Ale że on...
Nielogiczne, że ja teraz nie mogę odebrać.
No nielogiczne.
Mnie tylko bawi, jak ten Garen jest słaby, a on w pewnym momencie po prostu wziął mi spuszował linię. No nie wierzy.
Co się tam na bocie dzieje? Ali nas wykieruje. O, siema tam. Teraz jesteś przecież gorszy ode mnie. Wiesz, co się dzieje z tobą? Warto było? Warto było? No, tak myślałem.
Dawaj go, dawaj go. Czekaj. W moją stronę go weź. A nie, dobra, on już podwieża już. Albo nie.
Idziemy na nich, ty, Adamek, ja mam stuny, no. Jakby tobie dać przedmiot, który daje milion damage'a, to ty byś go nie użył ani razu w grze, mam wrażenie, wiesz?
O Boże! Tłukłem ich! Tłukłem ich, nadal ich tłukę, staram się.
Ty masz to nagrane, ja ci udowodnię.
Hej.
Gadaj, że teraz giniesz.
Kamil, nie rozumiem, o czym ty mówisz. I tłukłem ich. Ja ci to też mogę udowodnić. Mam 3, 3, 3.
No. To zobaczymy.
Bier tą wieżę i nie gadaj. Ogólnie <laughs> jedyna różnica to 5 fragów u nas.
Znaczy, bo jakby... No dobra, nie będę już może przypominał.
Ty się lepiej nie odzywaj,
No lepiej nie, bo...
bo już znowu tilta dostajesz.
No nie, bo wtedy bym musiał na głos przypomnieć komuś, gdzie jego miejsce. Patrz, jak się łapie ptaszki w 2017 roku.
No i teraz
Czemu oni idą w przeciwnym kierunku?
ty się tak wyciszyłeś, jak ja na moim mikrofonie. Mówisz, mówisz, i tak coś takiego.
Gdzie jest team? A, dobra, poszli.
Pędzę, ale nie będę używał tepa.
Poszli. Poszli sobie. Tak po prostu sobie poszli.
A ja mam kurwa problem z SSD-kiem.
Nie ma.
Nie, ale to jest normalne, Kamil, że ja tłukę jedną osobę, a ty umierasz, bo to były tam dwie osoby. Dobra.
No ty głupi insekcie, ty.
Jeszcze?
Dobra.
Jeszcze? Dawaj się wieżę.
Pirobal, ale nie ma ulta. A jego ult mocno ten... Może namieszać. To jest gdzieś Garen. Idziemy go upolować, żeby nam na plery nie wszedł.
Nie, ale to jest normalne, nie? Że wchodzisz po awku na...
Gdzie oni są?
Wchodzisz po awku do gry, patrzysz, twój team wygrywa.
O ty kurde. A ta Luxman jest jego farta, ale nie wiemy jak ona, czy ona jest nobem, czy nie jest nobem, więc trudno powiedzieć, że wygraliśmy jej grę. Może gdyby tu była, to by było kurde 16-0, nie?
I się nie dowiemy. Może?
Dobrze. ZW.
Ale on musiał przyjść tylko po to, żeby nawalać ten mikrofon, nie?
Ej.
Jest, żul ryj.
Ale zabiję sobie supporta na spokojnie.
Dobra, jak idzie teraz na carry.
Mam ją! Dobra, Garen. Bo ona ma lifesteal.
O!
No.
Ona ma heala!
I lifesteal. Jakbym miał ulta,
Ja nie zdążyłem się zamienić w Mega Gnara. Ile wyszło? 3 za 3. Luxy nie było.
to ja czemu tak słabo, skoro wygraliśmy?
No bo potem...
No co jest z tobą? Co jest z tobą? Co jest z tobą?
Pyk.
<laughs> Ten champion jest super.
A niech to. Dawaj smoka. Pyk, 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 ulcik.
Nie! Zapomniałem, że to jest support! I ona nie ma damage'a. Ale ulta to mogę użyć.
Choć teraz to już bez różnicy. Dam tutaj warda.
Dobra, jaki przedmiot? Drugi.
Patrz, jak się ładnie to puszuje.
Ten będzie dobry. No rzeczywiście.
Let's go Drake.
Chodźcie po Drake'a do puszowania jeszcze. Ej, ale Draven. Idź sobie stamtąd. Draven! Kretyn.
Draven ich bejtuje.
To jest assassin, co potrafi być niewidzialny, a on puszuje. Znaczy, atakuje ich.
Ej, ej, tu jest Jezus Maria. Nie, spoko, poszliśmy na Drake'a, kiedy tutaj jest tylko Draven i Ahri, wszystkich już... Draven już wszystkich tutaj zwabił. Ostatecznie są tu wszyscy.
No to ja się boję, że jak dojdzie do teamfightu, to my to przegramy, nie wiem czemu.
Tylko wszyscy. No.
Patrz, jak jestem szybki, ja pierdolę.
Dawaj ją, dawaj ją.
Kurde.
Co to za wbita w ogóle?
Chciałem ją złapać.
Ona nie ma ulta. Leona.
Czemu Draven zaatakował Drake'a?
Ej, co tak...
Wyciągnął go.
Tak, no to róbcie go, a my tutaj bejtujemy ich.
Jak Kha'Zix tu się wbije, to ja po prostu go ultnę.
Nie może on... Nie, on nie wie o tym, że robicie Drake'a, nie? On się tutaj bawi z nami.
Garen tu jest.
Dobra. Nice. Będzie flash, będzie flash. Jakie chamstwo.
Ty! Lol.
Pyk kamieniem. No nie.
Kurde no. Wy... Jestem nieśmiertelny, czego wy ode mnie chcecie?
Dobra, kończmy to już.
Greedy, greedy! No dobra.
Kończyć! Znaczy pewno nie skończymy, ale próbuj.
Jak to czemu nie?
Próbujmy, dawaj. Koniec 26 minucie. To możliwe? Z Awkiem w teamie?
O kurde.
Lol, zabili ją. A
Lol. Wcale nie low.
ja nie wiem, co bić!
Zaje. Jak ją zabijemy, to możemy skończyć.
Że w ten sposób? Dobra, kończymy!
T.
Dawaj, dawaj!
GGWP.
A! Goni mnie!
Pa! XPK!
A! Jest! Ari się poświęciła.
Ten Skarner jest super.
Nice!